No, no, no.
Wchodzę na beat, jakbym wchodził do lodziarni. Biorę wszystko, kurwa, jakbym miał tu same premiery. Zimny jak lód, jebani, wszyscy to wiedzą. Patrzę na was, kurwa, jakbyście mieli poparzenie. Lodziarnia na rogu, a ja wpadam jak tornad. Każdy to mój krok to błąd, co równa się upadkiem. Biorę te lody, sprzedaję, kurwa, na skróty. Wy się przydacie, czemu nie wiedzieliście mnie na sztuce? Lodziarnia kurwa rządzi, a ty tu tu siedzisz se jak pizda w zimnej grze. Jebani wszyscy mówią, że chce się sprzedać. Nie, biorę wszystko, nie ma czasu na moje, twoje gadki. Lodziarnią na biacie. Pierdolę wasze plotki. Lody Kasja, kurwa! Mam to w jednym miejscu. Chłopak, on nie gra. To zajebisty proces. Wiesz? To ścisko. Zimny jak lód w żyłach. To my jesteśmy mistrzami. Lodziarnia na rogu. A wy nadal zjebani. Szybciej z tą lodziarnią! Jadę po swoje. Nie mam czasu na spiny. Kiedy wchodzę, kurwa, to już mnie nie ma. Każdej miny. Lody się topnieją.